Tu, tu, ru, tu. Piosenka dla was. Gdy przyszłam na świat, byłam wtedy mała, tak jak ty, tak jak ty. I mam już 9 lat. Ile już minęło, tak. Jestem w trzeciej klasie, oh yeah. Bardzo kocham być youtuberką. Wstałam już i tam jestem. Jestem w domu, mam już ten przycisk. A jeszcze nie mam. Nawet nie mam. Jeszcze 1000 subskrypcji. Ale szybciej to zrobiłam, żebyście tak długo nie czekali. Jesteś ze mną. Odkryjemy wszystkie sekrety na Brookhaven RP. Wszystkie sekrety spróbujemy odkryć. Ej, hej, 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 hej. Ukryty safe. Ukryta ja. Pójdziemy razem do kościoła. Ups, pomyliłam się. Pójdziemy razem do na lody. Na lody. Dziękuję, że was mam. Mam. Dziękuję wam, że jesteście ze mną. Wo ho ho. O ho ho. Jesteście kochani. Doszliśmy prawie do 1000. Dziękuję wam, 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 wam. Oho, oho, oho. Hejterami się nie interesuj. A wy ty interesuje. A wy też się nie przejmujcie. Wiem, że sobą jest lepiej. Oho, oho. Jestem z tobą, a ty ze mną. 1, 2, 3. Go! Dziękuję, że was mam, a wy mnie.
Dziękuję wam, że was mam. Dziękuję wam, że jesteście ze mną. Oho, oho, oho. Jesteście kochani. Doszliśmy prawie do 1000. Dziękuję wam, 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 wam. Oho, oho, oho. Nie przejmuj się hejtami. Jestem z tobą. Możesz powiedzieć mi wszystko. Ha, ha, ha. Bye, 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 bye.